Dobra, dalej.
Proszę Państwa, podejrzewam, że większość z Państwa ma ulotki, a informujące o tym, po co się spotkaliśmy dzisiaj, i na drugiej stronie jest tekst hymnu pieśni Oda do radości. Pieśni, która jednoczy i powinna jednoczyć, i głęboko w to wierzymy, będzie jednoczyła wszystkich Europejczyków w wolnej, demokratycznej Europie. Mamy ulotki, mamy teksty? Dobrze. To maestro, spróbujmy zaśpiewać razem pierwszą zwrotkę Ody do radości.
Dawajcie, dawajcie, może być tak.
To zaśpiewamy być może później.
Radości iskro Bogu, kwiecie elizejskich pól, święta na Twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Ona w sercu.
Dziękujemy serdecznie. Tak, brawa się należą i kompozytorowi, i wolnej, demokratycznej Europie.